Z Minecraft. Na temat pułapek na potwory. Ja znam akurat 3 pułapki na potwory i teraz je wam zaprezentuję. Okej. Tak. Będą potrzebne pistony naciskowe, znaczy 4 pistony, 3 płytki naciskowe, jedno wiadro z wodą, 8 drzwi i 3 jakiekolwiek kamienie. Zacznijmy od tych z pistonem. Wait. Dobra. Tutaj płytkę. Tak jest, tak. Dobra. I teraz w moim przypadku to są kamienie diamenta, znaczy ruda diamenta. Kurde. Poczekajcie chwilę, zrobię cięcie. Okej, jestem z powrotem. Dobra. No i teraz, jak widzicie, na przykład jestem potworem. No dobra. Udawajmy, że jestem potworem. No, jestem potworem. I stoję na tym i nie mogę wyjść. Ani wyskoczyć, ani zniszczyć, ani nic. No bo potwory nie potrafią tego niszczyć. Więc tak to będzie działać pierwsza pułapka. Boże, znowu mi wszedł do latania. No dobra, mniejsza z tym. Nie lubię za bardzo latać, ale spoko. Kurde. O, dobra. Spadnij. Ech, muszę znowu zrobić cięcie. Widzimy się po przerwie. Okej, jestem z powrotem. Teraz przejdźmy do następnej pułapki. To płytka naciskowa. I kładziemy drzwi.
Będzie się zamykać tak. O właśnie, trzeba uważać, bo później się zrobi tak, że będą się otwierać, a nie zamykać. Łe. No co jest? Może tutaj. O. I jeszcze tu. Jest? Nie. Poprawię. Okej, dobra. A co tak? Okej. Ups. Trochę błąd. Błędów trochę zrobiłem. Dobra. Tak. Nie. Znowu. Tak. Pyk, pyk, pyk. O matko. Sorry. Dobra. Ja nie mogę. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Dobra. I znowu dajmy, że jestem potworem. Łe, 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 łe. O nie. Mogę wyjść. <laughs> Sorry za błąd. Dobra. Ja jestem potworem. O nie, nie mogę wyjść. Co się dzieje? Łe, łe. No właśnie. I to jest właśnie też na tym poziomie. <clears throat> I teraz jeszcze trzecia pułapka. Jest taka sama jak te z drzwiami, tylko że jak jakiś potwór wejdzie do niej, to w pewnym momencie będzie ginął. I to jest chyba ten plus. Albo i minus, nie wiem. Dobrze? Dobrze. Tak, wiem, ścina. Ale mam trochę wolnego neta, ale tam spoko. Okej. Okidoki. Teraz kamyczek. O matko. Pyk, pyk, pyk. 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 Pyk, pyk, pyk. Teraz będzie potrzebna woda.
Dobra, okej. I woda oczywiście stoi w miejscu. Jestem potworem. Jestem potworem. I idę, idę, idę. O nie, nie mogę wyjść, duszę się. No i oczywiście potwór po pewnym czasie zginie, no bo się udusi, nie? Znaczy ja gram na creative, więc nie ginę tak. O matko. Dobra. Mój błąd. A tam spoko. Już się naprawi. Okej. Dobra. Tak więc oto te moje trzy sposoby na pułapkę. Znaczy trzy pułapki, powiedzmy sobie. Ja będę <clears throat> znał jakieś inne pułapki. Znaczy będę znał, no dobrze powiedziałem. To zrobię odcinek i będzie tak dalej. Dobra, no to co? Rozwalam drzwi. Tak, tak. Dobra. Dobra, no to zacznijmy tak jak początek. Znaczy skończymy tak jak początek. Jak zaczęli. Dobra. A więc oceniajcie, subskrybujcie i oczywiście komentujcie. Cześć.